Halo, halo, widzę i witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej strony Zakrzak i mamy dzisiaj 2 czerwca oraz oczywiście, jak ja to robię codziennie, widzę, pokażę wam nowy sklep Fortnite, ale jeszcze zatem, przepraszam, <laughs> chciałem powiedzieć tylko o tym, że możecie zostawić suba na tym kanale, jak tego nie robicie, bo lecimy po 80 tysięcy, więc kumpel, jak nie masz suba, byłoby mega spoko, jakbyś zostawił subika, mega dzięki oraz oczywiście dodamy, w sensie dodam tutaj do znajomych, widzę 10 osób, które mnie tutaj zaprosiły do listy. Więc widzę, jeśli ktoś z was chce mieć mnie w znajomych, no to mnie po prostu zaproście. Ja tutaj codziennie przyjmuję na odcinkach, a potem na przykład gramy sobie jakieś składy na streamie. Dobra, myślę, że... Czekajcie, cyk, cyk, dobra, myślę, że można przejść już do sklepu, widzowie. Miłego wam życzę, miłej środy wam życzę. I co, widzę, oczywiście jeżeli chcecie, kodzik ZAKRZAKYT możecie użyć w sklepie Fortnite, mega dzięki. No i co, patrzymy mniej więcej, co mamy w sklepiku, widzę, obczajamy. O! Nice! Mamy zestaw, słuchajcie, Deathstroke'a. Chyba tak się to czyta, jak się nie mylę. Ja wygrałem tego skina. Słuchajcie, mi udało się zwyciężyć tego skina w turnieju. Wygrywało 4,5 tysiąca osób, a ja miałem miejsce 4445, więc całkiem szczęśliwie siadło. A więc mamy, widzę, Deathstroke'a. Jest to właśnie skinek, który mogliście zobaczyć mniej więcej na streamach u mnie, jak go ogrywamy, dlatego że kurczę, no miałem go dzięki temu turniejowi przedwcześnie i grałem już tym skinem i powiem wam, że jest to naprawdę spoko skin, ale jest duży, nie? Jest duży, aczkolwiek ten plecak nie od niego jakby coś, ale jest taki, wiecie, no całkiem dopracowany. Na streamach mówiliście, że to jest, jak się nie mylę, rywal Batman, kurczę pieczone, żebym nie palnął głupoty. Chyba rywal Batmana, nie? Jak się nie mylę. Widzę, napiszcie w komentarzu, jak mówię głupoty, to poprawcie mnie proszę. No, ale mamy Deathstroke'a, jego plecak oraz kilofy, tak właśnie to wygląda, cyk. Oraz jego lotnię, niszczyciel Deathstroke. A Deathstroke'a, która kosztuje 800, jest w sumie bardzo cienką lotnią, taki trochę, wiecie co mi to przypomina? Takiego nietoperza, nie wiem czemu, ale tak jakoś. Do tego mamy skiny, między innymi Zadie, która ma trzy style, zwykły, pustynny, o, przepraszam, zwykły, zimowy oraz trzeci to pustynny, moim zdaniem, no ten skinek jest bardzo spocony, naprawdę spoko skin. No mamy oczywiście cały zestaw tych skinów, na przykład jeszcze metaloustego do tego, który również ma tutaj zwykły, zimowy oraz widzowie pustynny jakby styl. Kilofy, tak właśnie wyglądają też trzy style. No myślę, że tutaj każdy wie mniej więcej jak to wygląda. Idąc dalej, mamy Zadziorę, panią, która ma... Ona ma też style? No ma też style. On taki czerwony ma drugi, jak się nie mylę. Dokładnie tak, mamy tutaj Zadziorę, dwa style. Te style się mega różnią, nie? W ogóle coś jej tutaj tak kolana dziwnie. A może to tak miało być, bo to takie poszarpane, w sumie nieważne. No i plecak tutaj taki z rękawicami bokserskimi.
Kilo wali topór za 800 fałdolców, taki z piąchą tutaj, jakąś na nie wiem czym, ale no wali piącha, no całkiem ciekawy. Dalej, spłowiała moda za 300 fałdolców, żółto-niebieska skórka. Kelziera mamy w sklepie, ale ostatnio dużo razy ten skin jest w sklepie. Mam wrażenie, że normalnie od ostatniego tygodnia to prawie codziennie, nie? Chyba. No ale to jest w sumie ładny skinek, no nie wiem, widzę, taki ninja, mega spoko. Idąc dalej, pan Minotaur widzę za 1500 fałdolców, tutaj z tarczą, bycza tarcza, więc no tarcza dla jakichś tam byków, całkiem spoko. Patka za 800 fałdolców, grillowanko również za 800, czyli emotka lub skinek za 800. Widzowie, no grillowanie, tutaj burgery i tak dalej. Muzyka, hipnozgłos. No, za 200 fałdolców. Idąc dalej, optymizm i to jest skórka, która jest mega OP, bo ona jest taka, że jak strzelamy, to właśnie tak się rusza ten siorb i to jest mega spoko moim zdaniem, to fajnie naprawdę wygląda. No i mamy też emotkę precyzyjne kopnięcie, w której możemy albo otworzyć, albo nie otworzyć tej butelki, tylko że jak widać, no nam dzisiaj nie chce się <laughs> otworzyć ta butelka, ale można jeszcze ją tym kopnięciem właśnie otworzyć jakby coś. Mamy dalej Harley Quinn, widzowie, Pointa, tłuczek Harley, to co już mamy właśnie czwarty dzień, więc Marshmallow chyba zniknął po 3 dniach, Harley mamy czwarty, jak się nie mylę, więc mega spoko. Dalej, zestaw Flasha, tutaj czarna manta oczywiście również jest w sklepie, ostrza manty, kobieta kot z komiksu, Batlotnia, Batsygnał, mistrz sztuki walki, zamaskowany krzyżowiec, oczywiście dalej mamy bestię. Ej, on już jest bardzo długo w sklepie, nie wiem, czy mi się tak wydaje, ale naprawdę długo, kurczę, bardzo długo. Dalej, mamy Batmana 0 oraz Kocicie 0, znaczy zestaw kobiety Kot 0, tutaj mamy komiksową u góry. W ogóle napiszcie, czy wolicie komiksową, czy tą 0. Dalej, zestaw Horizon Zero Dawn dalej w sklepie. No i widzowie, pakiety w sumie się nie zmieniły, jak tutaj widzę od wczoraj. No i to ogólnie to na tyle w tym sklepie. Jeżeli chcecie, możecie użyć kodu ZAKRZAKYT. Zostawcie subika, łapkę w górę, wpadajcie na Discord, na Insta, linki w opisie. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, trzymajcie się widzowie, elo elo, bye bye, cześć cześć, siemanko. Widzimy się później na streamie, elo elo, cześć cześć.